Dzień doberek.
Witajcie, moi drodzy.
Wieje dzisiaj, ale mimo wszystko zapraszamy Was serdecznie w ten wiosenny dzień na śniadanko w ramach Restaurant Weeku, który się odbywa do dwudziestego czwartego kwietnia jeszcze tego roku.
Więc jeszcze macie szansę, idźcie, idźcie coś ciekawego zjeść.
Wiosenna edycja. No to proszę, kontynuuj, jak już wlazłeś mi w słowo.
Tak wlazłem w słowo, dlatego że idziemy na week śniadaniowy, czyli Breakfast Week.
Mhm. No.
I tu jest taki, jak widzicie, o, taki bajzel tutaj jest, takie na górze. Dlatego stwierdziliśmy, że pójdziemy do bajzla, a bajzel wygląda tak.
Do bajzlu.
No, do bajzlu, o, bajzel, widzicie bajzel.
Zapraszamy serdecznie. Idziemy na spacerek? Tak.
Ojej, to jest wejście.
Tak, na weekend. Agnieszka albo Paweł?
Okej, e, siedzimy już w środku. Mamy do...
Pokaż tą kawę, bo to kawa jest w ramach ceny.
Mamy kawę.
Płacicie trzydzieści pięć złotych za całe śniadanie łącznie z napojem. Jeżeli macie zniżkę, bo ja też skorzystałam z, ze zniżki wizowej, to jeszcze dziesięć złotych za całe zamówienie, czyli jak bierzecie dwa śniadania, to pięć złotych mniej, jak trzy śniadania, to po trzy złote mniej i tak dalej. Co, nie posmakuje ci kawusia?
Kawa jak kawa.
Ta kawa wygląda bardzo ładnie. To jest latte na mleku migdałowym. Chyba z tych wszystkich y, naszych pobytów na Wicca, to jest jedna z, z ładniej podanych kaw, jakie piliśmy. A ja mam <clears throat> cappuccino na mleku owsianym. No i teraz mamy dwa śniadania. To się podobno nazywa Las Vegas. E, domowa brioszka. Bardzo ciekawe połączenie smakowe. Słodko-słone. Dżem jagodowy, banan, masło orzechowe, bekon i syrop klonowy, jak ktoś chce sobie jeszcze dosłodzić. Nie? Nie będziesz próbował? Dobrze, a ja mam wersję Dutch Baby na słodko, z marmoladą jabłkową, z kremem waniliowym, no i z owocami.
Z czym?
Z owocami.
O. To już jest koniec?
Tak? A co tak patrzysz?
Zastanawiam się, czy będzie to śniadanie lepsze niż to, co mieliśmy rok temu w Poznaniu.
Aha.
Jadłem tam parówy.
No tam akurat były parówy, a ja jadłam taką brioszkę jak ta, tylko że z asjed grzybowym i była bardzo dobra. Yy, więc ja mam wegetariańską wersję, to jest brioszka własnego wypieku, dlatego jest takie ładne słowo, zaraz wam powiem, o, duksel z grzybów, czyli to są takie bardzo pokrojo-, cienko pokrojone grzyby z szalotką, z przyprawami. Yy, do tego mam taką sałatkę z, z, no, z listków, a jakiś chyba musztardowy sosik. Yy, drugie śniadanko, śniadanko
Mięsne.
Mięsne. Mięsne. I mięsne to jest sałatka warzywna. No mówiłam Ci przed chwilą tą nazwę. No, <laughs> sprawdźcie sobie na odcinku Restaurant Week Poznań, Breakfast Week Poznań, więc na pewno tam znajdziecie.
Znaczy, że ja mam brioszka, banan, brioszka, banan, brioszka.
No nie banan, banan, bo na każdym piętrze jest coś innego.
Tu jest banan z dżemem.
Tak, a pod spodem masz banan, masło orzechowe i bekon.
Okej. No dobra.
No.
To lecimy.
Hmm, to jeszcze jest ricotta. Zapomniałam o niej.
Słuchajcie. Mogę wam pokazać, jak to wygląda. We w przekroju. Proszę bardzo.
Mhm. Pokaż mi. Dasz radę do mnie?
No.
O, widzę, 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 widzę. Dosyć dużo chleba dla mnie. Ja bym to dodała jajko, ale może...
O, jajko.
Nie? Nie, to już by było... Mati mówi, że to już za dużo byłoby mieszania chyba tego. To jest słodkie. Słodkie, czyli można powiedzieć, że tutaj były do wyboru dwie wersje słodkie. Jedyne, co może tutaj troszeczkę prze, przebijać na inny smak, to jest bekon, ale nie wiem, czy go jest na tyle dużo, że, że go czuć.
Przypominają mi się,
Bulwar, bulwar, Poznań, bulwar, przypomniał mi się.
a mi się przypominają śniadania w Stanach Zjednoczonych na pustyni.
No, dlatego to się nazywa Las Vegas. Las Vegas.
Nie okłamali.
<laughs> E, czyli zarzucasz suchość temu chlebu. Temu chlebowi.
No tak, no. Chleb, chleb, chleb.
Nic ciekawego. W domu byś zjadł podobną kanapkę, podejrzewam.
No.
Lepszą.
Lepszą.
A moje jest bardzo zrównoważone. Kwaśno-słodkie. Ehm, chciałabym, żeby Paweł to spróbował,
Nie. Bo ja...
ale żebyś zaopiniował.
No dobra, no.
Żebyś zaopiniował, a ja bym zaopiniowała twoje. Mogę ten gryz?
Tak. Dobra, uwaga, będę opiniował. Opiniuję. Słodkie.
Moje jest lepsze. Twoje jest strasznie suche.
Mhm. Mówiłem.
No, na drugi raz bym na to nie, tutaj nie, na pewno nie wróciła. Ja mam w ogóle dylemat, jakie śniadanie wybrać. Mogliśmy znowu pójść na, do bulwaru i tam byśmy pewnie zjedli lepsze. Ale chciałam spróbować coś innego.
Przetestuję z tym syropem klonowym, czy ala klonowym, nie wiem.
A no właśnie, może to jeszcze bardziej ci podbije smak tego słodkiego. A Dutch Baby jest dobre.
Nie pomogło, dalej suche.
No, ale jak sobie porównam na przykład z Dutch Baby w Majstersztyku, które jedliśmy we Wrocławiu, no to nie no, niestety nie. A taka sama cena i ten sam łyk.
To jest właśnie na takich żeliwnych patelniach, to jest w tym pieczone, w tej, w tej patelence żeliwnej. Yy, tak, i Paweł ma na słono w wersji tureckiej, czyli jajko y, takie lekko się rozlewające, sos chimichurri, domowy serek labneh, do tego sałatka taka warzywna, granola z tymianku, a ja mam na
To jest granola z tymiankiem.
Ja mam na słodko z waniliowym takim y, kremem ich, ich y, produkcji, do tego jest pasta pistacjowa, marshmallowy, y, pestki.
Właśnie się tak zastanawiam, czy to są marshmallowy.
Tak, pestki granatu i do tego podają śmietankę cynamonową oraz y, swoje domowej roboty lody pistacjowe.
A to nie jest śmietanka wrocławska?
Tak, to jest wrocławska śmietanka cynamonowa. Tylko że tam oni byli laureatami poprzedniej edycji. No a Bajzel wypada jak wypada.
Nazwa zobowiązuje, jak to się mówi.
<laughs> Nie, no nie przesadzaj. Nie bądź taki krytyczny.
Słuchajcie, powiem wam czemu, <clears throat> czemu kojarzy mi się to ze śniadaniem na pustyni w Stanach Zjednoczonych. Jechaliśmy przez Stany Zjednoczone, mieliśmy tam hotele. Takie, takie hotele, jak na filmach, gdzie się podjeżdża samochodem pod swój pokoik.
Ojeju, no.
No i tam śniadania były może trochę gorsze jednak, bo tam nie było aż takiego wyboru, ale mniej więcej tak samo na sucho.
Ale banan i chleb y, tostowy były.
Tak, właśnie banan i chleb tostowy tam były.
I masło orzechowe, o.
I masło orzechowe takie z tego, więc bardzo zbliżone.
Prawie to samo.
Dlatego, <laughs> dlatego mi to bardzo kojarzy się z tym.
Na jeden raz zjeść można. Natomiast tak jak my, żeby tu specjalnie przyjechać z Zielonej Góry na śniadanie, no to chyba nie, jednak. Najedliśmy się.
Najedliśmy się, tak, tam jest bajzel za nami, jak widzicie, tam...
Obombaliśmy się piciem. Na szczęście tym razem nie musiałam dwóch kaw wypić, bo Pawełek się jednak stwierdził, że wypije.
A co, wydudlałem całą kawę.
Co to za kawa była? Taka inka trochę.
No, taka.
No i cóż, moi drodzy, mamy trochę obiekcji. Może dlatego, że bywaliśmy już na Breakfast Weeku i to był chyba najgorszy Breakfast Week, na którym byliśmy.
I to nie jednym.
<laughs> No niestety, ani Wrocław, ani Poznań z tamtego roku nie był na tyle słaby, żeby ta restauracja kogokolwiek wyprzedziła. Stwierdziliśmy tutaj, że, bo przejrzeliśmy ich kartę śniadaniową, tutaj wszyscy się bardzo zachwycają tą restauracją. Na Google ma cztery osiem, więc można by powiedzieć, że to jest naprawdę rewelacyjny poziom. I szkoda bardzo, że nie dali nam czegoś z karty zwykłej, bo mieli bardzo fajne propozycje, kilkanaście propozycji różnych śniadań, które jak widzieliśmy tam na talerzykach, nie?
Tak, tam nie, niektórzy brali i ja chętnie bym przyszedł i zjadł, ale te normalne śniadania, natomiast nie te, które dostaliśmy na Breakfast Weeka.
Wyglądały naprawdę rewelacyjnie. Moim zdaniem tak, potraktowali Breakfast Week jako taki Nie wiem w sumie, po co wzięli w nim udział.
No.
Bo jeżeli mają i tak tyle ludzi chętnych na zwykłe śniadania, to chyba nie potrzeba wtedy brać udziału w Breakfast Weeku, bo zrobili nam śniadania spoza karty, bo tych śniadań w ogóle w karcie nie ma i one wcale niczym ciekawym się nie wyróżniły.
I robić go na odwal.
No jeżeli festiwal ma zachęcić kogoś, żeby gdzieś przyszedł, to, to nas nie zachęcił.
To, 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 to nie zachęcił, nie.
No.
Gdyby nie to, że widzieliśmy, jak wyglądają te śniadania i na zdjęciach, na ich stronach, i, i w rzeczywistości, bo tam koło nas gdzieś tam ktoś też brał i patrzyliśmy, jak wyglądają, to ja bym chętnie przyszedł, ale na te główne śniadania.
No. A ja wybrałam tą restaurację przez opinie wasze na Google i wydawało mi się, że będzie to fajne jedzenie, a dostaliśmy co dostaliśmy, takie amerykańskie śniadanie i plus Dutch Baby.
Natomiast nie na Breakfast Weeka.
No do tego Dutch Baby jeszcze się nie można przyczepić, bo ja chciałam śniadanie na słodko i takie dostałam. Chociaż no mówię, podjazdu do majstersztyku wrocławskiego to to nie miało. Natomiast to, co chłopcy dostali, to to już w ogóle było no takie poprawne, jak to Mati powiedział, poprawne, no.
Poprawne, ale nie rewelacyjne i nie zachwyciło nas.
No, także my byśmy tutaj nie wrócili, to już byśmy woleli wrócić do, do bulwaru poznańskiego, jeżeli już gdzieś mielibyśmy wrócić.
Jakbym... O tak, tam, chętnie na moje parówy ulubione.
No nic, to tyle ze śniadania. Mieliśmy w tym roku tylko jedno śniadanie w tej wersji wiosennego weeku. No i niestety akurat trafiliśmy niezbyt. Ale dziękujemy Wam za oglądanie. Jeżeli macie jakieś przemyślenia albo jakieś swoje y, doświadczenia właśnie z bajzlem, no to koniecznie napiszcie w komentarzu. Nawet y, mile widziane jakieś pozytywne komentarze, bo może bywacie tutaj i no i macie pewnie inne zdanie.
Nie, ale na pewno są pozytywne komentarze, bo te śniadania, które były, co widzieliśmy, to były, no, wyglądały bardzo apetycznie.
No my też, no ja się po prostu rozczarowałam. Dla mnie to było rozczarowujące.
Tak, i jesteśmy rozczarowani bajzlu twoim śniadaniem w ramach Breakfast Weeku.
<laughs> Spodziewałam się czegoś lepszego. Dziękujemy serdecznie za dzisiaj. Zapraszamy do lajkowania, komentowania. Pa!
Na razie, pa!